Jeszcze niedawno byłam osobą chaotyczną, nerwową, krzyczącą na dzieci i męża, gdy coś nie szło po mojej myśli, uzależnioną od słodyczy i wieczornych sesji ze smartfonem. Dziś jestem spokojna, opanowana, prawie w ogóle nie krzyczę, nie jem słodyczy, prowadzę zdrowy styl życia, mam wokół w miarę uporządkowaną przestrzeń. Co ciekawe, na żadnym etapie nie planowałam tego. Nie mówiłam sobie: będę czytać, będę sprzątać, rzucę chipsy, rzucę słodycze, nie będę krzyczeć na bliskich. Nie. Ja po prostu stałam się nowym człowiekiem. Ja zmieniłam swoją tożsamość. Chodźcie, opowiem Wam o tym. Obejrzyjcie mój film do końca, to tylko kilka minut, a może to będzie pierwszy krok w stronę zmiany Waszego życia. Dużo mówi się o tym, że warto wyznaczać sobie cele. Schudnę, przestanę krzyczeć, będę biegać. Tymczasem to, czyli wyznaczanie sobie celów, niekoniecznie dobra droga do zmiany. Ważniejsze jest skupienie się na tym, kim chcemy zostać, czyli na zmianie tożsamości. Bo tożsamość, czyli wizja naszej osoby jest, jak próbuje przekonać James Clear, autor bardzo fajnej książki Atomowe nawyki, pochodną nawyków, bo nasze nawyki uosabiają naszą tożsamość. Wierzymy w to, kim jesteśmy, bo mamy do tego przesłanki na podstawie naszego zachowania i działania. Różne badania mówią o tym, że gdy wierzymy w pewne aspekty naszej osobowości, jesteśmy znacznie bardziej skłonni do tego, by zachowywać się zgodnie z tymi przekonaniami. To tak zwana samospełniająca się przepowiednia. Przy okazji, w poprzednim filmie mówiłam, wydawałoby się coś zupełnie odwrotnego, ale tam chodzi o absurdyzowanie, ośmieszanie, pompowanie do granic takiego właśnie żartu, absurdu. Tymczasem w samospełniającej się przepowiedni, gdy wypowiadamy te sądy, to mówimy to zupełnie poważnie, na serio jesteśmy przekonani, że to jest prawda. Gdy powtarzamy sobie, mam problem z organizacją i zawsze spóźniam się na spotkania i z oddaniem projektów. Lub mam słabość do słodyczy. Lub jestem nerwowa i impulsywna i łatwo wyprowadzić mnie z równowagi. Lub jestem roztrzepana i ciągle zapominam o dezynfekcji rąk i powierzchni. To gdy powtarzamy sobie te różne mądrości o sobie i traktujemy je jako dogmaty, czyli pewne i prawdziwe twierdzenia, nie trudno wpaść nam w te mentalne kolejny i traktować je jako scenariusze naszych zachowań i angażować się w działania, które pasują nam do naszej wizji osoby.
Przy okazji partnerem filmu jest marka Dettol, światowy lider środków antybakteryjnych zarówno do rąk, jak i powierzchni, stołów, klamek, smartfonów, blatów kuchennych. O dezynfekcji powierzchni często zapominamy, a przecież dotykamy ich w najróżniejszych sytuacjach. Jest to wyjątkowo ważne, zwłaszcza teraz, podczas pandemii, a testy laboratoryjne wykazały, że produkty Dettol są w 99,9% skuteczne w walce z SARS-CoV-2. Jak pisze James Clear we wspomnianej książce Atomowe nawyki, im częściej powtarzasz jakieś zachowanie, tym mocniej ugruntowujesz tożsamość związaną z tym zachowaniem. Każde podjęte działanie jest głosem oddanym na typ człowieka, jakim chciałbyś się stać. Zamiast stawiać sobie cele, określmy, jakim typem człowieka chcielibyśmy się stać i czy określone działanie, zachowanie przybliża nas do stania się tą osobą, czy wprost przeciwnie. Pomocne mogą być zadawane sobie samemu pytania. Na przykład, jaki typ człowieka mógłby schudnąć 5 kg? Czy zjadłby teraz na noc paczkę chipsów i opakowanie ciastek? Czy mając pokonać 1,5 kilometra pojechałby taksówką, czy może przeszedłby piechotą? Jaka jest osoba emocjonalnie dojrzała? Czy zrobiłaby teraz awanturę swoim dzieciom za to, że wylały na stół trochę herbaty? Jednak jeżeli czasem zdarzy Wam się zachować niezgodnie z tą osobą, którą chcecie się stać, nie biczujcie się, nie róbcie z tego wielkiego halo, tylko zróbcie stop klatkę i spójrzcie na to z dystansu, tak jakbyście patrzyli na drugiego człowieka. I możecie sobie na przykład powiedzieć, to ciekawe, że zrobiłam coś takiego. Chciałam przeczytać książkę, a od godziny bezmyślnie scrolluję smartfon. Chcę się chronić przed bakteriami i wirusami, a nie dezynfekuję rąk i powierzchni. Jestem człowiekiem dojrzałym, a właśnie zrobiłam domownikom awanturę za to, że nie posprzątali naczyń ze stołu. Ja niestety wiele lat krzyczałam na bliskich i było to zgodne z moją tożsamością osoby nerwowej i impulsywnej, której trudno jest okiełznać te emocje. Dziś mam tożsamość osoby opanowanej i spokojnej i nie krzyczę. Naprawdę nie krzyczę. Oczywiście czasami zdarza mi się krzyknąć, ale wtedy też robię takie jesteś osobą spokojną i opanowaną, a właśnie zrobiłaś awanturę. Bo pierwszym krokiem do zmiany niekorzystnych nawyków jest zwrócenie na nie uwagi i zauważenie ich. Bardzo przydatną metodą jest tak zwana metoda pokazuj i mów, czyli głośne nazywanie tego, co chcemy zrobić i rezultatu, jaki to nasze działanie wywoła. Przykładowo, czyli zamierzam teraz otworzyć opakowanie ciastek, zjeść je całe, bo z pewnością będą mi smakować, i iść z tak pełnym brzuchem spać, pełniejsza o 800 kalorii. Aha. Leżę teraz w łóżku i zamiast książki zamierzam sięgnąć po telefon i sprawdzić rzekomo jedną rzecz, wiedząc, że skończy się to scrollowaniem przez 40 minut. Aha. Nazywanie na głos złych nawyków i konsekwencji, jakie ze sobą niosą, urealnia je. Warto też zastosować tak zwaną implementację intencji, czyli przygotowanie sobie zawczasu planu działania w danej sytuacji, jak się zachowamy i zareagujemy i wcielenie jej w życie. Przykładowo, możemy sobie, chcąc na przykład ograniczyć wieczorne sesje ze smartfonem, powiedzieć: gdy położę się do łóżka, obok mnie będzie leżeć książka, za to telefon co najmniej kilka metrów ode mnie, jak się da, to nawet w innym pokoju. W domyśle, a nie obok mnie, co sprawi, że będzie mnie kusił i rzekomo, żeby sprawdzić pogodę, okaże się, że 40 minut później jestem na końcu internetu. Znacie to? Bo ja to znam. Gdy dostanę wypłatę, wpłacę określoną ilość pieniędzy na konto oszczędnościowe. W domyśle, a nie wydam zaraz większość wypłaty na zakupy w internecie. Gdy zorientuję się, że mój partner znów nie sprzątnął blatu kuchennego po swoim gotowaniu, spokojnym, życzliwym tonem przypomnę mu, na co się umawialiśmy. W domyśle, a nie zacznę wrzeszczeć na niego i krzyczeć i wyzywać go od leniów i brudasów. Gdy wrócę do domu, od razu zdezynfekuję swój smartfon. W domyśle, a nie będę dotykać rękami jednocześnie jedzenia, które sobie będę przygotowywać, i smartfona, żeby sprawdzić przepis albo żeby zrobić zdjęcia i wrzucić na Insta. I de facto jedzenie będzie dotykane przez te wszystkie inne miejsca, gdzie byłam, zanim nie wszedłam do domu, w sklepie czy w autobusie i tak dalej. Gdy zadzwoni budzik, od razu wstanę i pościelę łóżko. Swoją drogą, ścielenie łóżka od razu po wstaniu to jest bardzo fajna sztuczka dla naszej psychiki, tej wizji naszej osoby, czyli tożsamości, jako właśnie osoby uporządkowanej, bo to jest taki sygnał, że wstaję i ścielę łóżko. Jestem taką osobą uporządkowaną i naprawdę powiem Wam, że ja to od kilku miesięcy robię, że ścielę łóżko od razu po wstaniu, to się stało już moim nawykiem, robię to automatycznie, nawet się nad tym nie zastanawiam i tak wiecie, zdobywam kolejne punkty do mojej tożsamości osoby uporządkowanej. Wreszcie, gdy skończę oglądać film Nishki, dam jej łapkę w górę i napiszę komentarz, żeby powiedzieć jej, co sądzę o tym wszystkim, a także napiszę, jaką osobą chciałbym się stać, czyli jaka będzie moja nowa tożsamość. Do zobaczenia!